Siema widzowie, jak pewnie widzicie po tytule, dziś opowiem wam o najważniejszej rzeczy, którą musicie zmienić, żeby przejść poprawnie glow up. I ten film jest nagrywany bez scenariusza. Więc tak, najważniejszą rzeczą w glow upie nie jest wcale sylwetka, nie jest wcale ubiór, nie jest wcale wygląd, zachowanie. Żadna z tych rzeczy nie jest najważniejszą cechą podczas glow upu. Możecie się zastanawiać to w takim razie, co jest tą najważniejszą cechą? Najważniejszą cechą podczas glow upu jest mindset, odpowiedni mindset. Trzeba nastawić umysł na przemianę. Co z tego, że wy pójdziecie na siłownię, zaczniecie się zdrowo odżywiać, zaczniecie się dobrze ubierać, jak cały ten glow up, cała ta wasza przemiana nie będzie miała kompletnie żadnego sensu, bo wy z tych wszystkich czynności po tygodniu, miesiącu, a nawet roku zrezygnujecie. Skincare, dobra, będziesz prowadził go tydzień, miesiąc, dobra, będziesz go prowadził 2 miesiące, ale już drugi miesiąc będzie taki ciężki, że będziesz szedł i będziesz, ojejku, znowu muszę ryj tym kremem wysmarować, ale mi się nie chce, abym sobie jeszcze pospał, albo co. I to jest właśnie w tym jest problem. Musisz mieć odpowiednie nastawienie. Pierwsza, najważniejsza sprawa, to musisz się dobrze nastawić. Mieć dobre nastawienie i podejście do tego wszystkiego, bo bez tego nic kompletnie nie osiągniesz. Siedzisz tu kurwa jeden z drugim przed tym komputerem i słuchaj, jaki macie mieć teraz mindset. Chodzisz i mówisz, jestem najlepszy, jestem najlepszy. Kim jestem? Jestem zwycięzcą. Kim jestem? Jestem zwycięzcą. Tak wchodzisz. Idziesz do klasy, jesteś nielubiany, nie wiem, koledzy cię biją, robią ci spłuczki w kiblu, ale od tego momentu to nie jest ważne. To nie jest ważne, bo ty wchodzisz do klasy spóźniony 15 minut równo, żeby dostać jeszcze spóźnienie, wchodzisz z podniesioną głową do góry i mówisz, kim jestem? Jestem zwycięzcą. Kim jestem? Jestem zwycięzcą. I podchodzi do ciebie jeden z drugim na przerwie i mówią, co ty się frajerze tak patrzysz? A ty mówisz, a chuj cię to obchodzi. I stoisz i mówisz, jestem zwycięzcą. I jeżeli jeden z drugim będzie chciał cię bić, to musisz stanąć i powiedzieć, kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Stoisz sztywno na nogach, trzymasz się, musisz pokazać pewność siebie. Oni cię będą obrażać, będą cię obrażać, a ty stoisz sztywno na nogach, patrzysz się im w oczy i się do nich uśmiechasz. I podchodzisz do nich coraz bliżej. Jeden krok, drugi krok i tak stajesz z nim twarzą w twarz, patrzysz mu prosto w oczy i się uśmiechasz. I już masz przewagę psychiczną.
O to samo chodzi w glow upie. Teraz masz sobie wyobrazić, jak jesteś po prostu zwycięzcą. Masz sobie wyobrazić, jak masz wyglądać za rok, za dwa. I masz sobie wyobrazić siebie jako przystojnego, wysportowanego gościa, który nie ma problemu do podbicia, zagadania do dziewczyny żadnej, po prostu zero jakichkolwiek tutaj przeszkód, bo ty idziesz sobie i puszczasz na słuchawkach Paliona, zielone 3 i mówisz sobie dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym, robię zielone i jaram się tym i wchodzisz na pełnej piździe, gdziekolwiek nie jesteś, wchodzisz z podniesioną głową, pewny siebie, z uśmiechem na twarzy. I o to właśnie w tym wszystkim chodzi. I teraz mam dla ciebie zadanie. Teraz mam dla ciebie zadanie, które może być bardzo, bardzo ciężkie, ale bez tego po prostu nie osiągniesz swojej pewności siebie. Musisz być pewny siebie, nastawiony na sukces, jeżeli chcesz zarobić duże pieniądze. To ty już dzisiaj musisz sobie wyobrażać siebie, że jesteś milionerem, siedzisz sobie w pięknej willi na Bahamach, przy tobie jest piękna latynoska dziewczyna, 1,60 m i to masz sobie właśnie wyobrazić. Takie masz mieć nastawienie do życia. Jak ty osiągniesz te miliony, ty jeszcze tego nie wiesz, ale ty wiesz, że osiągniesz te miliony. Czy w tym roku, czy za rok, czy za 10 lat. Ty wiesz, że osiągniesz te miliony, bo ty jesteś zwycięzcą. Ty nie idziesz na siłownię, o, idę sobie podnosić ciężary, tylko idę wyglądać jak grecki bóg. Ty masz mieć sylwetkę jak grecki bóg. Takie masz mieć nastawienie, rozumiesz? Teraz mam dla ciebie wyzwanie. Musisz 100 do 100 dziewczyn zagadać na mieście. 100 różnych ładnych dziewczyn. Musisz do nich podejść, zagadać. Od jednej dostaniesz kosza. Druga powie ci, że jej się nie podobasz. Trzecia ci powie, że jesteś frajerem. Czwarta ci powie, żebyś spierdalał. Piąta na ciebie napluje. Piąta na ciebie napluje, ale to będzie dla ciebie ciężka lekcja, którą musisz przejść. Rozumiesz? Musisz przejść przez tą lekcję, przebrnąć przez to. Musisz przebrnąć przez to. Na 100 dziewczyn, które zapytasz, jeżeli u każdej będziesz miał 1% szans na to, masz 100 dziewczyn, czyli twoje szanse wzrastają do 100%, do 100%. I jedna chociaż na te 100 dziewczyn musi się nad tobą ulitować, nie wiem, musi mieć słaby humor, nie wiem, musiał ją rzucić chłopak, zdradzić ją, cokolwiek, musi jej źle w życiu być, czy chociażby spodoba jej się sposób, w jaki do niej podbijesz. I nieważne, masz do niej podbić i zagadać. Nieważne, że się będziesz jąkał i powiesz cześć, ładnie wyglądasz dzisiaj. I to nieważne, bo ty musisz podejść i jej to powiedzieć i zagadać. Może akurat jej się spodoba to, że jesteś taki nieśmiały, że się jąkasz, a może ci napluje w twarz, ale wiesz co? To jest cenna lekcja, bo potem podchodzisz do ziomków i mówisz: Wiecie, ja zagadałem do dziewczyny. Jakiej dziewczyny? Takiej 10 na 10. I oni ci nie będą wierzyć, ale ty będziesz wiedział, że następnym razem jak będzie szła jakaś dziewczyna, to ty do niej podejdziesz i zagadasz przy nich i im to udowodnisz. Mimo że może cię zdzieli w pysk, to ty im to udowodnisz, że masz tą pewność siebie. A w końcu jedna na te 100 dziewczyn musi ci po prostu powiedzieć, że pójdzie z tobą na tą randkę. I wtedy już jesteś zwycięzcą, wtedy już jesteś zwycięzcą, bo masz tą dziewczynę i wiesz po prostu, że zrobiłeś wszystko jak najlepiej. Taki masz mieć mindset. Koledzy się będą z ciebie śmiali, że dostałeś raz kosza, drugi raz kosza, trzeci raz kosza, czwarty raz napluła na ciebie. Ale ty się masz z tym nie przejmować, ty masz się nie poddawać. Ty idziesz dalej, idziesz dalej, bo życie się na tym nie kończy. Co z tego, że dała ci kosza? Jak zobaczyłeś ją raz na mieście i najprawdopodobniej już jej nigdy nie zobaczysz, nigdy jej nie zobaczysz, a jak ją nawet gdziekolwiek zobaczysz, to najprawdopodobniej jej nie poznasz, bo zapomnisz o tym, bo umysł wymazuje porażki, wymazuje porażki. Zresztą na błędach się człowiek uczy, nie na lekcjach, na błędach, na własnych błędach się nauczysz. Ja w tym roku podbiłem do tylu dziewczyn, że sobie nawet nie wyobrażasz. Do ilu zapytasz? Nie wiem, po 10 przestałem liczyć. I od tylu dostałem kosza, dosłownie. Od tylu dziewczyn dostałem kosza, naprawdę. Tyle dziewczyn nawet nie zareagowało, jak do nich podeszłem. Tyle dziewczyn odeszło, tyle dziewczyn wyśmiało. Ale słuchaj, to nie o to chodzi. Ja się po prostu nie poddaję. Wiesz dlaczego? Bo ja mam nastawiony mindset. I wiem, że kiedyś, jak znajdę tą odpowiednią, to ona ani mnie nie opluje, ani mnie nie wyśmieje, ani mnie nie każe spadać, ani nie zareaguje na to, że do niej podejdę. Bo o to właśnie chodzi w życiu. O to w życiu chodzi, że nie można się poddawać. Wiesz, czego w życiu naprawdę, ale to naprawdę nienawidzę? Łyżw. Może ci się to wydać śmieszne, ale nienawidzę tych łyżw, nienawidzę, nie lubię, nie umiem jeździć na łyżwach. Nienawidzę tego lodu, ale wiesz, ile razy byłem na tych łyżwach? 7 razy. 7 razy byłem na tych łyżwach. Wiesz, dlaczego byłem aż 7 razy? Bo po 6 próbach, po 6 próbach, po 6 wejściach na lód dalej się nie poddałem. Nie stwierdziłem, że w dupie to mam, że to pierdolę, nie poddałem się i poszedłem 7. raz na te łyżwy. Mimo że tego nie lubię, to poszedłem 7. raz, żeby nauczyć się jeździć na tych łyżwach. I nie zgadniesz co? Nie nauczyłem się, ale nie o to w życiu chodzi, bo Nawet jeżeli będziesz chciał zostać milionerem, to gwarantuję ci, że będziesz miał kilkadziesiąt pomysłów, żeby spełnić to marzenie. Nawet nie marzenie, tylko twój cel. Nazwijmy to cel, nie marzenia, cel. Będziesz miał tyle prób spełnienia swojego celu, tyle różnych biznesów, tyle różnych, nie wiem, szemranych kontaktów. 20 razy ci się nie uda, ale za 21 razem ci się to w końcu uda. I spojrzysz na ścieżkę, którą przeszedłeś, i powiesz, że tego właśnie chciałeś. Tego właśnie chciałeś. I tego wymaga życie. Potrzebujesz dobrego nastawienia. Więc teraz, siedząc przed tym komputerem, mówisz sobie: jestem najlepszy. I kim jestem? Jestem zwycięzcą. I jaki jestem? Jestem najlepszy. I sobie już wyobrażasz siebie za rok, jak jesteś przystojny, jesteś atrakcyjny. Wszystkie dziewczyny cię chcą. Wchodzisz do klubu, a wszystkie dziewczyny lecą właśnie do ciebie. Masz fryzurkę na DiCapria. Jesteś po prostu 11 na 10 i tego właśnie osiągniesz, słuchając moich rad. Więc jeżeli ci się ten odcinek spodobał, zostaw lajka i subskrypcję i czekaj na więcej poradników, jak przejść glow up.